Szczęść Boże, coś wam powiem. Maryja poszła z pośpiechem, ale nie żeby załatwić jakąś sprawę na szybko. Bo gdyby tak miało być, to by nie przebywała u Elżbiety przez trzy miesiące. Jej pośpiech wynikał z szybkiego reagowania na potrzebę niesienia pomocy. To nam jakoś uzmysławia, żeby tych dobrych natchnień nie odpychać. Wręcz przeciwnie, żebyśmy wstali i ruszyli z miejsca. Każdy z nas pewnie tego już doświadczył. Każdy z nas pewnie już miał taki moment, że poszedł za głosem serca i zrobił coś, do czego wcale nie miał przekonania. A to się okazało być zbawienne. Odmieniło jakoś nasze życie. Maryja poszła w góry do Elżbiety. Poszła, żeby wygłosić hymn pochwalny Bogu, który wszystko w jej życiu wywrócił do góry nogami. Ona, dotychczas nieznana światu, stała się matką Boga. Elżbieta, która nie powinna mieć już dzieci, bo biologia i takie tam sprawy już temu przeczyły, a staje się matką ostatniego proroka. Prawo mówiło, że Maryja powinna w ogóle ponieść śmierć przez ukamienowanie, bo to nie jest dziecko Józefa, a zachowuje życie i to w wielkiej obfitości. Tu nie ma nic, czego byśmy się spodziewali. Wszystko jest zaskoczeniem, ale na tym jednak polega wiara, że doświadczamy tego, na co wcale nie liczymy. Bóg zaskakuje i robi to z wielkim wyczuciem. Nawet jeśli my nie czujemy się godni i nawet kiedy nie mamy takiego pragnienia, żeby jakoś tam zabłysnąć, bo nie chcemy stać na świeczniku, w pewnym momencie musimy ustąpić. Łaska Boga nie da nam usiedzieć w miejscu. Ona nas poruszy do działania. Tak sobie myślę, że od siedemnastu lat nie jestem tam, gdzie chciałbym być, ale jestem tam, gdzie być znaleźć się powinienem. Każda parafia, w której byłem, była jakimś przystankiem do wykonania misji. Pan Bóg nie powiedział jeszcze ostatniego słowa ani do mnie, ani do was. Maryja, wchodząc do domu swojej krewnej, sprawiła, że jej dziecko dało o sobie znać w łonie. Nastąpiło poruszenie, bo jej słowo było dobre. Czy tego dzisiaj nam nie brakuje? Czy częściej nie dociera do nas słowo, które wzbudza w nas złość lub smutek? Bo ktoś ma do nas pretensje, że chcemy zrobić lepiej niż byle jak? Że chcemy żyć prawdziwie, a nie w jakiejś ułudzie? Ludzie szukają wszelkich możliwości, by tego, co odstaje od normy, od tej przeciętności, ustrzelić i upokorzyć. Maryja odstawała i zniosła to bardzo dobrze, bo oparła swe życie na wierze. Czy dziś jesteśmy w stanie wrócić do takiego pierwotnego zamysłu Pana Boga, byśmy przedkładali dobro innych ponad swoje? Czy stać nas dzisiaj na rezygnację ze swojego życia, żeby poświęcić je dla innych?
Patrzę na swoje życie i powiem wam, że mi niczego nie brakuje. Mogę sprawować sakramenty i czynię to z wielką radością. Mogę mówić do was słowo, może którego nie wszyscy oczekują. Mogę zatrzymać się na rozmowę z ludźmi, choć każdy z nas gdzieś tam z tyłu głowy ma myśl, że coś jeszcze musi zrobić w tym momencie. I to jest nasze wyjście w góry, wyjście ku rzeczom, których nie znajdziemy na dole, czyli w miejscu, w którym żyjemy i pracujemy. Bo wyjście w góry, czyli ku Bogu, to przekroczenie standardów i wymaganie czegoś więcej. To droga do świętości, do której jesteśmy przez Pana Boga zaproszeni. Wszystko dlatego, że każdy z nas jest dobry i to dobro może czynić, ale nie każdy jeszcze się o tym dowiedział. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.